Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Jaro, a to jest kolejny motovlog. No, może nie do końca motovlog, bardziej taki filmik informacyjny. Otóż, nie wiem czy wiecie, pewnie nie wiecie, uruchomiłem kolejny kanał na YouTubie, bo stwierdziłem, że jednak tak jak kiedyś właśnie się pytałem, czy rozdzielić właśnie moje górskie wojaże i inne wycieczki, a filmiki związane z motocyklem. Część była tak, część była tak, część była jeszcze inaczej, za lub przeciw. Dlatego tak jak mówiłem, otworzyłem nowy kanał, gdzie będę wrzucał wszystko niezwiązane z motocyklem. Tak więc jeżeli was to by zainteresowało, bądź interesuje, bądź chcecie się tym zainteresować, odsyłam was właśnie tutaj jest ta odnośnik bodajże do tego kanału i tu wstawię też nazwę, po jakiej możecie mnie znaleźć. Oczywiście bardzo serdecznie wszystkich was zapraszam tam. Im więcej, tym lepiej. Jak to mówią, w kupie siła. <laughs> No. To tyle, co chciałem wam powiedzieć. Mam nadzieję, że będzie nas tam liczne grono. Wbijajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Będzie mi bardzo miło z tego powodu. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego filmiku. Pozdro, cześć.
Póki bije nasze serce, będziemy jeździć, będziemy robić to do usranej śmierci. I nie ma chuja, nic nas nie rozdzieli. To pasjonaci, my drogowi poeci. Póki bije nasze serce, będziemy jeździć, będziemy robić to do usranej śmierci. I nie ma chuja, nic nas nie rozdzieli. To pasjonaci, my drogowi poeci.